Na przystanku w ruchliwym centrum miasta grupka ludzi czeka na autobus. Dwójka młodych ludzi siedzi na ławce. Rozmawiają ze sobą, żartują, śmieją się, SMS-ują, odbierają telefony. Widać, że czerpią z życia pełnymi garściami. Są młodzi, całe życie stoi przed nimi otworem. Tuż obok nich siedzi starsza kobieta. Na ogół ma jakieś 80, może 85 lat. Jej zmęczone życiem ciało wspiera się na lasce. Jej usta są nieco wykrzywione. Jej czoło jest zaorane zmarszczkami, a głowę pokryła siwizna. Kiedy podjeżdża autobus, kobieta z trudem podnosi się, z trudem podchodzi do autobusu, wsiada do środka i odjeżdża w nieznanym kierunku. Opuściła przystanek, ale tak naprawdę nadal jest na przystanku swojego życia. Być może nawet na tym ostatnim przystanku. Całe nasze życie jest jak jazda autobusem od przystanku do przystanku. Wydaje się, że to było wczoraj, kiedy zdmuchiwaliśmy 18 świeczek na naszym urodzinowym torcie. Zakładaliśmy rodzinę, jeszcze niedawno witaliśmy dzieci, które przychodziły na świat. Wydaje się, że dopiero co rozpoczęliśmy wędrówkę życia, a już dotarliśmy tam, gdzie nie chcieliśmy dotrzeć tak szybko. Nasze lata, których nam przybywa, są jak słupki drogowe wyznaczające naszą krótką wędrówkę przez życie. Każdy z nas ma własną receptę, jak żyć i własną perspektywę na życie. A Salomon, król Salomon zachęca nas do tego, abyśmy w naszej wędrówce przez życie spojrzeli na nie z Bożej perspektywy. No i to właśnie z myślą o młodych, pod natchnieniem żywego Boga Salomon napisał księgę, która jest skarbnicą niebiańskich wytycznych, jak przeżywać życie na ziemi w taki sposób, żeby tego życia nie zmarnować, żeby go nie żałować, żeby na ostatnim przystanku naszego życia okazać się zwycięzcą. Księga Przypowieści Salomona to ciekawa księga, bo ona porusza wiele tematów, począwszy od tego, jak wychowywać dzieci, a skończywszy na tym, jak zarządzać krajem. Mniej więcej w połowie tej księgi Salomon zapisał ciekawe słowa. Wspaniałą koroną jest siwizna, dochodzi się do niej na drodze sprawiedliwości. Wczytując się w te słowa, można wyciągnąć kilka wniosków. Młodość, cokolwiek by o niej nie myśleć, nie trwa wiecznie. Starość, cokolwiek by o niej nie myśleć, może być dobra. Dobra starość to wynik całego życia, to efekt kroczenia właściwą drogą.
Każdy z nas ma własną receptę, jak żyć, własną perspektywę na życie. Bóg zaprasza nas do tego, abyśmy popatrzyli się na życie z Jego perspektywy, abyśmy przez życie kroczyli Jego drogą, drogą sprawiedliwości. Jak ona wygląda? Popatrz na Jezusa, bo to On, jak pisze apostoł Paweł, stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością, uświęceniem i odkupieniem. W Ewangeliach czytamy, że On jest drogą, prawdą i życiem i nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przez Niego. Warto o tym pamiętać bez względu na to, na którym przystanku życia teraz jesteś. Bo prawda jest taka, że dobra starość jutro to wybory, jakie dokonujesz dzisiaj. Wybory, które nie tylko zdefiniują twoją starość, ale określą twoją wieczność.